Powiatowo-miejskie obchody dwieście trzydziestej pierwszej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja rozpoczęła tradycyjnie uroczysta msza święta w kościele Świętego Mateusza. trzeciego maja to również święto kościelne Matki Bożej Królowej Polski i o wymiarze duchowym i świeckim tych świąt mówił w homilii proboszcz parafii Świętego Mateusza ksiądz Paweł Kutynia.
Dzisiaj dzień taki wyjątkowy ze względu na to, co nas tutaj łączy. Łączy nas w tym wymiarze kościelnym patrzenie na Maryję i uroczystość jej jako naszej Królowej. W wymiarze naszym świeckim, państwowym, rocznica kolejna Konstytucji trzeciego maja, jej uchwalenia.
Po nabożeństwie poczty sztandarowe i delegacje przemaszerowały przed pomnik niepodległości, gdzie kontynuowano uroczystości z okazji Narodowego Święta. Orkiestra Dęta z Górki Pabianickiej odegrała hymn polski, podczas którego na maszt wciągnięto narodową flagę. Okolicznościowe przemówienia wygłosili przewodniczący Rady Powiatu Florian Wlaźlak i Rady Miejskiej Krzysztof Rąkowski, nawiązując do historii uchwalenia ustawy zasadniczej, jak również czasów obecnych.
Konstytucja trzeciego maja to jeden z najważniejszych symboli naszej niepodległości. Przez dziesięciolecia prawo do kultywowania pamięci o jej uchwaleniu, o kondycji polskiej państwowości, pamiętajmy, że przez wiele lat to święto nie mogło być oficjalnie obchodzone. W tym roku mija, jak już wspomniano wielokrotnie, dwieście trzydziesta pierwsza rocznica uchwalenia tej konstytucji. Dokładnie tyle lat temu Sejm Czteroletni przyjął ustawę, która zreformowała państwo. Na przekór tragicznemu położeniu, w jakim znajdowała się Rzeczpospolita u schyłku osiemnastego wieku, wierzono, że ten zbiorowy wysiłek może doprowadzić do odrodzenia państwa i dać impuls kolejnym pokoleniom Polaków dążących do niepodległości.
Szanowni Państwo, obchody tego święta niech będą refleksją również w kontekście czasów, w jakich żyjemy. Niedawno, bo rok temu, nie mogliśmy się spotkać publicznie z uwagi na pandemię. W tym roku święto to odbywa się na tle okrutnej agresji Rosji na Ukrainę. Czasów, które pokazują, jak ważna, jak ważna jest wolność i niepodległość, jak ważna jest idea silnego, nowoczesnego, niepodległego państwa. Można by stwierdzić, że pomimo upływu dwustu trzydziestu jeden lat te cele są niezmiennie aktualne.
To wyzwanie dla wszystkich, dla każdego polityka, dla każdego patrioty. Obecne czasy pokazują, jak odpowiedzialność za państwo każdego człowieka jest ważna. Patriotyzm to nie tylko flagi i symbole, ale również właściwa postawa i zaangażowanie w życiu codziennym. Konstytucja trzeciego maja powinna być dla nas wzorem myślenia o odpowiedzialności za państwo i troski o dobro wspólne.
List okolicznościowy do mieszkańców od marszałka województwa łódzkiego Grzegorza Schreibera odczytał Włodzimierz Stanek, dyrektor Kancelarii Sejmiku. Podczas uroczystości przed pomnikiem odbyło się wręczenie nagród zdobywcom trzech pierwszych miejsc w konkursie wiedzy o Konstytucji trzeciego maja, którego pomysłodawcą był Gracjan Majewski. Zajęli je uczniowie drugiego liceum. Trzecie miejsce Marta Żuber, drugie Wojciech Wieczorek, a zwyciężyła Joanna Skowronek. Na zakończenie obchodów Święta Narodowego trzeciego maja delegacje złożyły wiązanki kwiatów pod pomnikiem legionisty. Kwiaty złożyli między innymi przedstawiciele parlamentarzystów, delegacje samorządów powiatowego i miejskiego, przedstawiciele Związku Żołnierzy A K i Związku Sybiraków, partii politycznych, służb mundurowych, szkół i przedszkoli, jak również organizacji i instytucji naszego miasta. Organizacje mogły również zamiast zakupu kwiatów wpłacić pieniądze na specjalny cel. Wpłacone darowizny cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt złotych przeznaczone zostaną na zakup wyposażenia oddziału dziecięcego Pabianickiego Centrum Medycznego. Tak jak co roku organizatorzy uroczystości Świąt Narodowych mogli liczyć na pomoc niezawodnych harcerzy pabianickiego hufca. Muzyczną oprawę obchodów zapewniła wspomniana już orkiestra dęta Ochotniczej Straży Pożarnej z Górki Pabianickiej.
Obchodom Święta Narodowego towarzyszył rodzinny piknik patriotyczny na bulwarach. To wydarzenie, które pierwszy raz odbyło się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Teraz, po przerwie spowodowanej pandemią koronawirusa, wróciło do lokalnego kalendarza imprez. Do udziału w nim zaprosiły pabianiczan obie rady powiatu i miejska oraz starosta i prezydent.
Cieszymy się, że tak jak mówiliśmy, pogoda zamówiona i te wszystkie atrakcje, które tutaj przygotowaliśmy, są dla Państwa, żebyśmy wspólnie razem to święto celebrowali, żebyśmy wspólnie śpiewali.
Mamy nadzieję, że ta część druga, która jest również patriotyczna, bo patriotyzm zawsze trzeba obchodzić z poważną, prezentować z poważną miną i w postawie na baczność. Są różne odcienie i możliwości manifestowania swojego patriotyzmu. Myślę, że dzisiaj tym, jedną z tych możliwości wykorzystamy do spodu, tak jak będziemy mogli. A mam na myśli śpiew patriotycznych pieśni, piosenek. Będziemy mieć tutaj wodzów na scenie, którzy nam podpowiedzą treść, podpowiedzą melodię, a my chciejmy tak, na ile umiemy, na ile potrafimy, na ile nam zdrowie pozwala, włączyć się w ten śpiew. To jest również objaw naszego patriotyzmu.
Do, dobrej, udanej zabawy.
Bulwary z godziny na godzinę zapełniały się mieszkańcami, co było widać choćby po zajmowanych miejscach przy stolikach. Dzięki ławkom można było usiąść i, tak jak było wspomniane, wspólnie pośpiewać choćby pieśni patriotyczne, korzystając z przygotowanych śpiewników, no i oczywiście posłuchać repertuaru w wykonaniu zaproszonych gości. Jako pierwsza na scenie zaprezentowała się kapela podwórkowa Dobrzanie z Miejskiego Ośrodka Kultury. Po niej w różnych konfiguracjach pod kierunkiem instruktora Marka Koszady wystąpili członkowie zespołów działających przy trzech klubach seniora Pabianickiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Zaśpiewali i zatańczyli również uczestnicy zajęć z Młodzieżowego Domu Kultury, z pracowni wokalnej Magdaleny Filipiak oraz zespołu Ganesz Beaty Stasiak, jak również grupy Dobry Skład Moniki Czaplickiej. Do wspólnego śpiewania zachęcał akordeonista Sławomir Bartkiewicz, zarówno konferencjer imprezy. Na pikniku oprócz muzyki nie mogło zabraknąć czegoś dla ciała, czyli piknikowych smakołyków z grilla, które serwowali radni miejscy i powiatowi, niezależnie od barw politycznych. Przygotowano tysiąc pięćset porcji kiełbasy i kaszanki i do tego czterdzieści bochenków chleba. Oprócz tego można było zapoznać się z działalnością Uniwersytetu Trzeciego Wieku oraz Centrum Seniora. Na wspólnym stoisku uczestnicy sześćdziesiąt plus wspólnie wykonywali świąteczne kotyliony, którymi obdarowywano uczestników pikniku. Łącznie udało się ich zrobić blisko tysiąc. Ponadto były też inne atrakcje w wykonaniu seniorów.
Możemy mieć buzie pomalowane w kolory, w barwy narodowe. Przy okazji dzieci, które będą chętne, będą mogły namalować swoją propozycję, swoje flagi. Tutaj znajdująca się, znajdująca się tablica, papiery, kredki do dyspozycji, także również oferta dla małych dzieci.
No, my oczywiście jak zwykle pokazujemy pracę naszych pań artystek. Właśnie stoimy na tle tych prac, przepiękne prace.
Tak jak trzy lata temu na pikniku było wspólne malowanie ogromnej biało-czerwonej flagi pod okiem znanego pabianickiego artysty Adama Wirskiego, czyli Kruka.
No niestety nie bijemy rekordu, bo w zeszłym roku, no w zeszłym, no na poprzedniej edycji e, było dziewięćdziesiąt metrów długości, dwa wysokości, czyli sto osiemdziesiąt kwadratowych. No niestety w tym roku jest tyle samo, jakby no budżet trochę gdzieś tam ograniczony, ale planujemy na przyszły rok chociaż dodać o to jedno przęsło, e, czyli zwiększyć ten metraż, e, żeby, żeby pobić ten rekord, tak? Ale ogólnie wszystko fajnie i tak jak te trzy lata temu, tak teraz, jak widać, świetnie im idzie, dzieciakom i nie tylko, wszyscy się dobrze bawią i, i malują ekspresowo, bardzo szybko.
Najmłodszym uczestnikom pikniku członkinie grupy wolontarystycznej Agrafka rozdawały różnokolorowe baloniki. Najchętniej dzieci wybierały balony w kolorach białym i czerwonym. Na relacje z rodzinnego pikniku patriotycznego zapraszamy do programu Puls Miasta dzisiaj tuż po wydaniu Infoflesza.
Kasztanowiec kwitnie zazwyczaj na początku maja, stąd kojarzony jest z rozpoczynającym się w tym czasie egzaminem dojrzałości. Niestety w tym roku nie zdążył zakwitnąć na czas matur, jednak nie zmienia to faktu, że pora przystąpić do egzaminów. Tuż po majówce, dzisiaj czwartego maja, ruszył maraton maturalny.
Poświęciłaś tę majówkę na jeszcze na jakieś ostatnie przypomnienia?
Tak, i w sumie w majówkę zrobiłam najwięcej, o dziwo, ale się też nie zmęczyłam, bo właśnie spędziłam też czas z rodziną, zre- zrelaksowałam się, graliśmy w karty, więc tak, no miło spędziłam, a z drugiej strony się trochę pouczyłam, poczytałam y, książek, streszczenia, jakieś różne filmy, y, też sobie przypomniałam musicale, bo w musicalach też jest bardzo dużo motywów różnych. Y, no, na matematykę poszłam, y, korki, zrobiłam maturę, więc wydaje mi się, że jestem w miarę przygotowana.
Tradycyjnie pierwszego dnia abiturienci przystąpili do egzaminu z języka polskiego, ale już bez specjalnych zasad reżimu i bezpieczeństwa, bez konieczności noszenia maseczek. Jak zawsze zapytaliśmy maturzystów o nastroje przed tym życiowym egzaminem.
Na pewno bardzo duży stres, ale wychodzimy z założenia, że co będzie, to będzie.
Tak. No ja takie, takiego samego założenia wychodzę. Jest duży stres strasznie, o.
Myślę, że już swoje się nastresowałam. Tydzień temu było najgorzej. Dzisiaj już jestem szczęśliwa, że może do tego dojść, że już będę miała to za sobą.
Czuję się świetnie, jestem przygotowany, wyluzowany, wypoczęty. No, sądzę, że matura pójdzie celująco.
I jak co roku do ostatniej chwili trwała giełda tematów, które mogą pojawić się na egzaminie z tego przedmiotu.
Przemianę albo cierpienie.
Mam nadzieję, że przemianę, bo to w sumie jest taki temat ogólny, gdzie właśnie w każdej książce, czy nawet filmie możemy właśnie coś znaleźć, nie?
Mam nadzieję, że będzie lalka. Słyszałam, że raczej nie, ale zawsze <laughs> można mieć nadzieję. No i się nie stresuję.
Zdaje mi się, jestem przekonany, tak może troszeczkę pirat z drzwi, ale Pan Tadeusz bądź Dziady, część trzecia. To są lektury patriotyczne, że tak powiem, porządne, warto je znać, nawet po prostu dla siebie. Myślę, że któraś z tych dwóch może być.
Drugiego dnia, w czwartek piątego maja, maturzyści zmierzą się z matematyką, a tuż przed weekendem, w piątek szóstego maja, czeka ich jeszcze język obcy nowożytny.
Myślę, że jak już polski przejdzie, to już wszystko pójdzie, nie?
Ja w sumie polskiego najmniej się obawiam, bo nasza wychowawczyni była polonistką i uważam, że bardzo dobrze nas przygotowała, a poza polskim to chyba angielskiego, bo tak średnio, jeżeli chodzi o ten język u mnie.
Pitagorasem nie jestem, ale myślę, że matematyka jakoś tam pójdzie. Na angielski też, no. Kosmopolitą może też nie jestem, ale mam nadzieję, że będzie dobrze.
Później, czyli od poniedziałku dziewiątego maja, będzie tylko trudniej, ponieważ maturzyści zmierzą się z egzaminami na poziomie rozszerzonym. Maraton maturalny potrwa do dwudziestego trzeciego maja. W tym czasie, mówiąc krótko, absolwenci szkół średnich przystąpią do trzech egzaminów na poziomie podstawowym i minimum jednego na poziomie rozszerzonym. Żeby zdać, należy uzyskać minimum trzydzieści procent punktów z egzaminów na poziomie podstawowym.
Tak jak w ubiegłym roku maturzyści nie przystąpią do egzaminów ustnych. Te, przypomnijmy, były obowiązkowe jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ale z powodu pandemii COVID dziewiętnaście podjęto decyzję o wycofaniu ich z harmonogramu. Do egzaminu ustnego przystąpią jedynie ci uczniowie, którzy potrzebują jego wyniku podczas rekrutacji na studia. Warto również zaznaczyć, że tegoroczna matura jest ostatnim egzaminem w starej formule, do której przystępuje ostatni rocznik absolwentów trzyletniego liceum, a wcześniej gimnazjum. Oznacza to, że absolwenci tej szkoły piszą maturę z ułatwieniami. Pracę maturzystów sprawdzą egzaminatorzy. Wyniki znane będą piątego lipca. Maturzysta, który nie zda jednego obowiązkowego egzaminu, ma prawo do poprawki dwudziestego trzeciego sierpnia. Abiturient, który nie zda więcej niż jednego egzaminu, może poprawiać je dopiero za rok. My ze swej strony, jak zawsze, wszystkim maturzystom życzymy połamania piór.
Grot F and F Automatyka Pabianice i MUKS Poznań to drużyny walczące o trzecie miejsce w pierwszoligowych rozgrywkach. Pierwszy pojedynek koszykarki rozegrały trzeciego maja w Powiatowej Hali Sportowej w Pabianicach. Pierwsza kwarta zaczęła się od prowadzenia gości dwa do zera po celnych osobistych, wyrównała faulowana Natalia Łopińska. Poznanianki po dwóch minutach prowadziły sześć do czterech, ale piętnastopunktowa seria w wykonaniu gospodyń pozwoliła wyjść na jedenastopunktowe prowadzenie siedemnaście sześć. Na koniec pierwszej odsłony podopieczne trenera Piotra Rozwadowskiego powiększyły dystans do trzynastu oczek dwadzieścia cztery do jedenastu. Wydawało się, że nasza drużyna pójdzie za ciosem, ale to rywalki ruszyły skutecznie do odrabiania straty. W połowie kwarty przegrywały już tylko jednym punktem, a za chwilę objęły jednopunktowe prowadzenie dwadzieścia siedem dwadzieścia sześć. Wtedy do głosu doszły gospodynie i do przerwy wygrywały trzydzieści pięć trzydzieści. Po powrocie z szatni Grot kontynuował tę dobrą passę. Po trzech minutach nasz zespół oddalił się od Muksu na dwanaście oczek. Na trzy minuty przed końcem trzeciej odsłony gospodynie prowadziły pięćdziesiąt trzydzieści dziewięć, ale znów poznanianki skutecznie ruszyły do kontrataku, dorzuciły osiem punktów i na dziesięć minut przed końcowym gwizdkiem Grot F and F Automatyka wygrywał tylko pięćdziesiąt czterdzieści siedem. Czwarta kwarta to gra kosz za kosz, ale najwięcej emocji wywołały końcowe dwie minuty. Po celnym trafieniu Poli Kazimierczak na minutę pięćdziesiąt jeden sekund przed zakończeniem meczu Grot prowadził pięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt sześć. Za chwilę faulowana Aleksandra Janiak wykorzystała jeden osobisty i było sześćdziesiąt pięćdziesiąt sześć. Poznanianki odpowiedziały celną dwójką i na tym nie poprzestały, trafiając zza linii sześć siedemdziesiąt pięć na osiem sekund przed ostatnim gwizdkiem na sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt. Trzy sekundy przed końcem szansę na wyprowadzenie swojej drużyny na prowadzenie miała faulowana Natalia Łopińska. Niestety nie trafiła żadnego z rzutów osobistych i wygrana Muksu Poznań stała się faktem. Ten mecz był do wygrania, komentowali kibice po zakończonym spotkaniu.
W końcówce nam zespół z Poznania trafił dwie takie bardzo ważne trójki.
I, i, i no, tym, ty, tym w zasadzie tym elementem wygrały mecz. Tak? Zespół bardzo taki dla nas niewygodny, bo szybko bie-, szybki, dużo, dużo zdobywał punktów z szybkiego ataku. Staraliśmy się to w jakiś sposób zniwelować, ale, ale mówię, no to, to straciliśmy punkty w, w, przy rzutach za trzy punkty.
Najwięcej punktów dla naszej drużyny, dwadzieścia jeden, zdobyła Natalia Danych, czternaście zapisała na swoim koncie Magdalena Grzelak, jedenaście Aleksandra Janiak, sześć Natalia Łopińska, pięć Pola Kazimierczak i trzy Patrycja Kirsz. Teraz rywalizujące o trzecie miejsce drużyny czeka pojedynek rewanżowy.
Będziemy grać, tak? Czy, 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 czy to byłoby plus jeden, czy to byłoby, czy to byłby remis, tak? To, to, to nie ma żadnego, nie ma żadnego znaczenia. Tutaj w dwumeczu remisy są, że tak powiem, dozwolone, także po prostu trzeba wygrać dwoma punktami i, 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 i zdobyć trzecie miejsce.
Czy pabiańczanki sprostają zadaniu i wygrają w Poznaniu minimum dwoma punktami? O tym przekonamy się w sobotę siódmego maja.